Gdyby zapytać, o czym była dzisiejsza Ewangelia, czytanie dzisiejszej liturgii, liturgii dnia dzisiejszego, można byłoby mieć problem z odpowiedzią. Oto słyszymy o bardzo tragicznych wydarzeniach. Ktoś doniósł Panu Jezusowi o ludobójstwie, bo tak można nazwać wydarzenie, w którym Piłat zmieszał krew Galilejczyków z krwią ich ofiar. A na to Pan Jezus podaje jeszcze inny przykład, nie mniej tragiczny, który można nazwać katastrofą budowlaną. Zawaliła się wieża, zginęło osiemnaście osób. Jeden obraz i drugi bardzo tragiczny. Trudno jest to pisać słowami, taką tragedię, kiedy giną ludzie. Jezus też się tego nie podejmuje, ale wyciąga z tych dwóch dramatycznych, tragicznych, bardzo bolesnych obrazów naukę dla nas. Oto tak ona brzmi. Życie jest kruche. To ziemskie życie jest kruche. To ziemskie życie jest ograniczone. Nie warto zajmować się zbytnio tymi przyziemnymi sprawami. Nie warto też zbyt mocno sobie ufać. Mówić sobie w duchu, że ja jestem jako tako dobry i pobożny, to dlatego omijają mnie różnego rodzaju nieszczęścia. To tak nie działa. To dobra droga do tego, żeby stać się pysznym, wbić się w pychę. A potem to już prosta droga do popełniania różnych grzechów. I potem na koniec ni stąd i zowąd przypowieść o drzewie figowym, które nie przynosi owoców. Od trzech lat nie przynosi żadnych owoców. Żeby sobie uświadomić, jak liche było to drzewo, trzeba wiedzieć, że drzewo figowe owocuje trzy razy w roku. A to drzewo przez trzy lata nie przynosiło żadnego owocu.
Po co takie drzewo? Po co takie drzewo wyjaławia ziemię? Mówi gospodarz winnicy. Ale jest ogrodnik, który chce się zająć tym drzewem, obłożyć nawozem, będzie je pielęgnował jeszcze na rok. Potem może przyniesie owoce. Czego to jest obraz? To obraz naszej kondycji, naszego życia, naszej wiary. Bardzo często podobni jesteśmy do drzewa figowego, które nie przynosi owoców prawie żadnych, albo przynosi marne. A Pan Bóg nas powołał do tego, żebyśmy przynosili dobre owoce, owoce dobra, miłości, miłosierdzia. Jeżeli słuchamy dzisiejszej przypowieści, zapytajmy siebie, czy jesteśmy zadowoleni z owoców, jakie przynosimy na co dzień. Jako dzieci Boże, jako uczniowie Jezusa, jako świadkowie wiary na co dzień. Czy jesteśmy zadowoleni? A właściwie trzeba zapytać jeszcze bardziej dosadnie. Zapytać Pana Boga, czy On jest zadowolony z owoców, jakie my przynosimy. Bo jeżeli nie jest zadowolony, to znaczy, że mamy się z czego poprawiać. To znaczy, że mamy się nawracać, bo wszyscy tego nawrócenia potrzebujemy. Jeszcze jedna myśl na koniec. Jeżeli ktoś słucha tego rozważania, ktoś, kto uważa siebie i swoje życie za bardzo nieudane i grzeszne, nawet może uważa siebie za gorsze drzewo niż to, o którym słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Niech nie traci nadziei. To Jezus jest dobrym ogrodnikiem. To Jezus chce się Tobą zaopiekować. To Jezus ma tyle miłosierdzia, że przebaczy Twoje grzechy, chociaż Ty w to jeszcze nie wierzysz. Zaufaj Mu. Pozwól Mu się sobą zająć, się sobą zaopiekować. On Ci przebaczy grzechy, chociażby one były jak szkarłat. Wybieleją nad śnieg, a potem krok po kroku z tego lichego figowego drzewa, na tym, na tym figowym drzewie, na tym lichym figowym drzewie zaczną się pojawiać owoce jeden po drugim. Tylko zaufaj Bożemu miłosierdziu. Tak, dzisiejsza Ewangelia jest o Bożym miłosierdziu. O tym, że Bóg jest bogaty w miłosierdzie. Nie tylko cierpliwy nad nami, grzesznikami, ale jest bogaty w miłosierdzie.